Ostróda, jedno z piękniejszych mazurskich miast. Do centrum prowadzą drogi krajowe nr 7 oraz 16. Od 130 lat wiedzie tu także kolej. Budynek dworca stanowi konstrukcję poniemiecką, która mimo upływu lat przykuwa uwagę. Liczne charakterystyczne dla zachodnich architektów ozdobniki nadają zabytkowi niekonwencjonalny charakter. Niestety wiek zrobił swoje. Obiekt dosłownie straszył podróżnych wyglądem. W ramach projektu pod nazwą Rewitalizacja budynku dworca w Ostródzie śmiało można powiedzieć, że to już przeszłość.
Rozpoczęcie prac nastąpiło w czwartym kwartale 2012 roku. Planowany termin zakończenia prac 31 marca tego roku, rozliczenie do 30 czerwca 2014 roku. Koszt, kwota 5 300 000 złotych, ponad, z tego 3 300 000 złotych dofinansowania ze środków europejskich.
Droga wiodąca ku remontowi była długa i kręta. Władze miasta przez dziesięciolecia nie podejmowały się prac modernizacyjnych, ponieważ dworzec nie był własnością urzędu. Polskie Koleje Państwowe po licznych próbach i propozycjach powiedziały tak. Obiekt został sprzedany. Teraz w dużej mierze będzie służył jako placówka kulturalna i punkt obsługi turystów. Funkcje typowo użytkowe dla podróżnych z kasami i miejscem obsługi klientów nadal tu będą miały miejsce. Dworzec ma stanowić jedną z wizytówek Ostródy.
Będzie tam klub integracji społecznej. Również taką podstawową funkcją to będzie zakład aktywizacji zawodowej. To będzie miało za zadanie wprowadzić na rynek osoby niepełnosprawne. Następną funkcją to będą wszystkie funkcje związane z taką aktywizacją zawodową, między innymi szkolenia prowadzone między innymi przez Ochotniczy Hufiec Pracy. Będzie poczekalnia i kasy PKP, jak również kasy i obsługa PKS-u. Również taką funkcją, jaką chcemy, aby spełniał ten dworzec, to będzie na nim też zorganizowana galeria kanału Elbląskiego. Będą mogły funkcjonować organizacje pozarządowe, które działają zgodnie właśnie z tymi założeniami, które będą spełniały funkcje kulturalno-edukacyjne.
Niestety, rewitalizacja nie obejmuje peronów i łączącego je podziemnego przejścia. Należą one do polskich kolei państwowych, które nie mają funduszy na ich odnowienie. Na szczęście ostatnie słowo jeszcze nie padło. Miasto negocjuje z uporem maniaka, tym samym stopniowo osiągając założone cele. Wykonawcą dotychczasowych prac jest Przedsiębiorstwo Budownictwa Ogólnego Ekobud.
Cały zakres prac jest określony projektem technicznym, który też mieliśmy w swoim zadaniu jako wykonawca, generalny wykonawca inwestycji. Projekt obejmował modernizację całego budynku, To znaczy wzmocnienie konstrukcji dachu, wzmocnienie konstrukcji stropów drewnianych, wykonanie nowych ścianek działowych, w części nowych stropów. Ponadto wykonanie elewacji budynku, pokrycia całego budynku. To jest wszystko wykonane w nowych materiałach, w nowych technologiach. W środku powstała winda dla osób niepełnosprawnych, która łączy parter z poddaszem, żeby obiekt był przystosowany w tej chwili dla osób niepełnosprawnych. Poza robotami budowlanymi roboty sanitarne, powstało wiele nowych sanitariatów, cała nowa instalacja grzewcza, powstała też wymiennikownia, wymieniliśmy całą stolarkę okienną, jest okamerowanie całego dworca, wszystkich wręcz pomieszczeń w środku. I to za nasz projekt, który praktycznie w tej chwili trwają prace już wykończeniowe, które zamierzamy zakończyć do końca marca tego roku.
Pomieszczenia na pierwszym piętrze zaadoptowane na lokale mieszkalne nadal te funkcje będą pełniły. Sam dworzec znajduje się w strefie ochrony konserwatorskiej, podobnie jak większość budynków zlokalizowanych przy ulicy Słowackiego. Ten fakt także stanowił nie lada wyzwanie. Ostróda jest uznanym miastem turystycznym. W ostatnich latach parokrotnie zdobywała tytuł najpopularniejszej miejscowości Warmii i Mazur oraz letniej stolicy regionu. Remont dworca ma przyczynić się także do poprawy wizerunku obszaru. Jednym z założeń jest eliminowanie stereotypów dotyczących postrzegania mieszkańców dzielnicy. Zrewitalizowany dworzec dzięki funkcjom kulturalnym i edukacyjnym ma oddziaływać na postawę Ostródzian nie tylko z tej części miasta, ale również z całej Ostródy.